Cześć, z tej strony Kodrops i witam was w kolejnym odcinku z Brawl Stars. Dzisiaj zrobimy sobie opening i nie krytykujcie mnie, że robię opening przed update'em, bo dobrze o tym wiem. Tylko stwierdziłam, że będziemy czekać do tego wtorku, czy do tej środy, czy do czwartku, nie wiem, kiedy ten update ma być. I szczerze już mi się nie chce, bo w sumie ten Brawl Pass 5 dych kosztuje. Myślałam, że wam zrobię giveawaya i bo myślałam, że będzie takie 25 ziko kosztować, a to takie a 5 dyszek, a takie nie, dobra, lepiej nie. Co nie? No i sobie otworzymy i będę robić ten opening, dlatego że ten chromatyczny właśnie ten o, zadymiarz. I tak go nie trafię, bo szansa jest jak legendarna, czyli tutaj 0,09. I tak go nie trafię, więc moim zdaniem bez sens, bo nie dość, że nowa postać, to jeszcze nagrałam sobie challenge z Madzią i właśnie z tym Krzysiem Mistrzem i dotąd mieliśmy do zera. Ósmy win, 0 tych losses, nie? Trzeci siege. Trzeci siege, dziewiąty ten. Trzy przegrane. Siege jest tak zwalony, że trzy przegrane mieliśmy, co nie? Na ostatnim siege'u. Co nie? Na ostatnim siege'u. Poszliśmy na bounty. Wygraliśmy, przegraliśmy i już nie ten. Moim zdaniem Siege powinien być ostatni i Brawl Ball powinien być właśnie tutaj, tak jak kiedyś mi się wydaje, że było. Momencik, siema, robię opening, odcinek. No i co? No i już bez przedłużania w sumie. Możemy chyba zacząć opening. Co wam się dzieje dzisiaj? Ja odcinek nagrywam. Więc ja nie gram, tylko opening. Chciałam właśnie Bartixa wziąć do lobby, ale nie. O, czy, momencik. Go to the fun, bla bla bla. Bartix, gdzie jest Bartix? O, Weni tutaj widzę już Championshipa gra. Z kim on gra? Z Mazox. Nie, nie gram z wami. Z Mazoxem, czekajcie, ja muszę zobaczyć Mazox. Mazox i Master, dobra. No ja nie gram z wami, gdzie Bartix jest? Bartix, chodź, przynieś nam szczęście, jakiś gadżet. Hi, i robimy opening z Bartixem. Mamy jakiegoś lepszego skina, bierzemy Dynamike'a. Nie zapraszajcie mnie, proszę.
Uspokójcie się, no. Wnerwiacie mnie już. Dobra, zaczynamy. Otwieramy najpierw sobie dwie skrzyneczki i 16, czyli co dwie skrzynki. Chyba będziemy sobie Big Boxa otwierać. Szanse mamy takie na wszystko, żeby nie było. 0,2 na mityczną, 0,09 na legendarną. Więc myślę, że i tak, i tak nic nie dropnie. Ja mam... Nie, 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 Big Boxa włączyłam. Sorry, sorry. Trzy gemy. Jeny, ale teraz właśnie bez sens, że gemy nie będą lecieć ze skrzynek. Teraz otwieramy do 10, bo tam dwa Big Boxy kliknęłam niechcący. Co nie? Bez sens totalny. Że gemy już nie będą ze skrzynek lecieć, co nie? Bez sens, jak nie wiem co. Gadżet do tego, Daryla. Wow, nice. Do Daryla gadżet. On już myśli, że postać. Gadżet. Kolejna skrzyneczka tutaj. I U400 token dublerów. Dobra. Już mamy. Nie, musi być 4 chyba. Dobra, lecimy dalej. <laughs> On nie zakumał, o co chodzi. Lol, bez kitu. Co? To tylko po dwa są z Big Box. Co? Ej, oszustwo jakieś. Tak się nie robi. 4. 3. Tak, chyba tak to miałam otwierać. Tak, dokładnie. No, on nie zakumał w ogóle, o co chodzi. Ja do niego chodź do lobby. 3. Uwaga. Do kogo gadżet? Colt. No dobra, niech będzie, ale mogliście mi coś lepszego dać. Colt, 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 Colt. Kolejny gadżecik. I otwieramy sobie dwie ostatnie skrzyneczki. I ostatni big box. I nic! Dwa gadżety. Dzięki. XD, D, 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 nic nie dropło. Nice, nie no, nice, nice, nice. Procenty nam się zwiększyły. Legenda 0,1, a mityk dalej ta sama szansa. Mnie coś trafi zaraz normalnie. Za chwilę na legendarnego będziemy mieć większą szansę niż na tego.
Dobra, i to dwa no, ten do Daryla jest beznadziejny gadżet. No, na serio, on jest beznadziejny. No Haste'a może trochę dobry, ale nie do końca. Przydałby mi się do takiej Rosy. Do tej, aha, do tej mam. Do Maxa by mogli mi dać. Do Mortisa, Bibi. No. Więc ten. Pogramy sobie może trochę, co? Crystal Arcade, nie. Dobra, to znaczy, znaczy to. Jeny, nie to! Kurde, to. I weźmiemy sobie właśnie Colta. Nie wierzę w to. No ale cóż. Bywa, prawda? U nas w przypadku tym, czego ja się mogłam spodziewać. Właśnie teraz Colt będzie lepszy na Haste'a, bo sobie doładuje dwa strzały i więcej obi... No nie! Kurde. Podał mi piłkę wtedy, jak ja ulta w niego dawałam. Tak się nie robi. Ło, Bartix, ale akcja. Podanie. No nie. No więc moim zdaniem trochę no nic. No i weźmiemy sobie może Rosę na gema. Weźmiemy gema. Dawaj, Bartek, co? Wczoraj mieliśmy, to znaczy nie wiem, kiedy macie ten odcinek, ale mieliśmy dwugodzinnego live'a, co przerwało i się podzieliło na dwa. Więc siedzieliśmy do 11 chyba. Śmiesznie było. Śmiesznie, totalnie śmiesznie było, mówię wam. I w ogóle... Yeah. Czemu on to tak zwalił?
Ojej, no sorry Bartek, dobra, to ja już to wezmę. Właśnie, nikt nie bierze do Rosy tych gemów, ale moim zdaniem Rosa jest najlepsza na trzymanie tych gemów, bo niby, że podjeżdża, to nie powinna mieć, ale jednak ma też tą tarczę i to ją chroni. I teraz zwaliłam to strasznie, ale to tylko dlatego, że się skupiłam na tym, żeby wam to powiedzieć właśnie, a tak to bym tego nie zwaliła, no ja wam mówię, nie? No i ja sobie tu będę stać i teraz co ty robisz? Się pytam. On ich teraz podjeżdża. Bartix, nie kręć się, bo przegramy to. No dobra, może jednak nie, ale... No i Bartix... No właśnie. Prawie przegraliśmy, a ty się już kręciłeś, dobra. No więc co? To by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że kiedyś będzie lepiej. Ale właśnie tam dobrze, mieliśmy 10 winków, no to już lepiej, co nie? 10 winów mamy, więc było lepiej właśnie. No ale cóż. Ja się z wami żegnam, gramy sobie jeszcze tu z Bartixem, no i do zobaczenia i cześć.